Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i dziś jest ze mną Marta, czyli jedyna do tej pory domowniczka w domu ekipy. No i długo pisaliście, żebym zrobiła z Martą jak dobrze się znamy. Więc dziś taki właśnie odcinek. No i teraz już jest adekwatny ten odcinek, z tego względu, że z Martą już znamy się no prawie, no rok, prawie rok. No, prawie rok.
No, prawie rok. W sierpniu się poznałyśmy, no to nie wiem.
O nie, miałam takie pytanko, to już muszę je wziąć.
O nie!
O nie! <laughs> No dobra, to nic. W każdym razie miałyśmy już okazję się poznać i wiecie, więcej o sobie się dowiedzieć, więc teraz wydaje mi się, że jest odpowiedni czas, żeby zrobić taki odcinek.
No, już się trochę poznałyśmy, więc myślę, że będzie co wiesz, co odpowiadać.
No, będzie co odpowiadać. A jeżeli taki odcinek Wam się podoba, to oczywiście zostawiacie łapki w górę i nie zapominajcie, o czym Marta mają nie zapominać.
O subskrypcji Weroniki kanału.
<laughs>
<laughs> Przycisk macie tutaj.
No, dokładnie, przycisk macie tutaj, także klikajcie i bądźcie na bieżąco. Dołączajcie do TEAMSÓWKI, bo jest już nas prawie milion. Zaczynamy. Zagramy w standardowo papier, kamień, nożyce, co ty na to?
Dobra.
To jest dobra gra, bo tutaj wiesz, jest ta rywalizacja, proszę bardzo.
Tak, ta adrenalina, wiecie, o co chodzi.
Tak. Wiesz co, nie mamy dzisiaj ze sobą specjalnie takie tablice, nie wzięłyśmy papieru, bo stwierdziłyśmy, że to jest fajna alternatywa, żeby po prostu tego papieru nie marnować. No i co, będziemy tutaj sobie pisać, a w międzyczasie na górze może sobie piszmy punkty, co? Tutaj, żeby tych punktów nie zmazywać.
Dobra.
3, 4.
3, 4.
O nie, ja kciuk.
<laughs> Zostawiajcie łapki w górę.
Zostawiajcie łapki w górę, o nie.
<laughs> Jeszcze raz. 3, 4.
3, 4. Jest, dobra.
Aaaa, kurde.
Czyli co, czy ja zaczynam?
Tak.
Dobra, okej. Jaki kierunek wybrałam w liceum? Czyli masz do wyboru matfiz, biolchem, humanistyczny i językowy, nie?
Wiem. Wiem chyba.
Dobra. Masz?
No mam.
No dobra, 3, 4. Tak, dobrze!
A, dobrze, dobrze.
I masz jeszcze jednego punkt, ekstra. A ja tak właśnie zastanawiam się, czy będziesz to wiedzieć, ale...
Ale miałam taką rozkminkę, bo myślałam, że byłaś na jakimś biochemii czy czymś, ale pomyślałam sobie, nie, że prawo, to chyba na humana.
Dostałam się do dwóch szkół, z czego nie dostałam się do tej mojej wymarzonej, do której okazało się, że później chodziłam, bo chciałam właśnie iść początkowo na biolchem.
Tak?
Czaisz, że chciałam iść na biolchem? No, chciałam iść na biolchem, ale na biolchem się nie dostałam, bo miałam za mało punktów z tego testu gimnazjalnego. No i nie dostałam się do tej mojej wymarzonej szkoły, a do tej wymarzonej szkoły były tylko miejsca na humana. I czaisz, że stwierdziłam, że pójdę na humana całkowicie inaczej niż ten i poszłam na humana i tak właśnie skończyłam na prawie. Z biolchemu.
Ale to co, chciałaś zostać lekarzem? Że szłaś na biochem? To kurde.
No, chciałam zostać lekarzem lub dentystą. No, jednak to się tak nie potoczyło i jednak zostałam prawie prawnikiem.
Panią prawnik.
No, <laughs> no dobra, teraz ty, Marta.
<laughs> Dobra, teraz ja. Kiedy mam urodziny?
Nie, nie zadawaj mi tego pytania, nigdy mi tego nie mówiłaś, a nie masz...
No! <laughs> Mówiłam, mówiłam!
Ja, o nie.
Ja bardzo dużą wagę przywiązuję do urodzin, więc wiesz, i na pewno ci mówiłam.
Nie, o nie. O nie, o nie, czekaj. W tym roku jeszcze nie miałaś urodzin.
<laughs> No nie wiem, może miałam, <laughs> może nie miałam.
Nie miałaś, nie miałaś. Poczekaj, na pewno nie od momentu, w którym mieszkamy w domu ekipy, na pewno nie miałaś, czyli marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień odpada.
Wrzesień?
<laughs>
Listopad. Ale nie muszę dokładnej daty.
No musisz.
Nie, i mnie tam zlinczują w komentarzach, że nie znam twojej daty urodzin. Ja jakbyś powtarzała na...
Ale ja twojej też nie znałam, więc znam ją dopiero od jakiegoś, nie wiem, 2 tygodni, bo tak, bo gadali, że jest meetup, tak to też bym nie wiedziała, więc nie wyzywajcie, jak nie zgadnę.
Bo ja cały czas powtarzam, że jest meetup. No. No właśnie, proszę.
<laughs> Nie miałam urodzin, odkąd cię poznałam. Znaczy nie, miałam urodziny, <laughs> odkąd cię poznałam.
A, dobra, czyli czekaj.
<laughs> No bo znamy się rok w sumie. Miałam urodziny, ale nie świętowałyśmy ich razem. Nie było mnie wtedy w ogóle w Krakowie, więc z nikim nie świętowałam tych urodzin.
Czyli jeszcze to musiało być w sierpniu. Masz w sierpniu urodzin tak jak ja?
Nie. <laughs> Nie.
Dobra, daję, że wrzesień. Nie, na pewno nie wrzesień. Nie, to będzie grudzień. Nie, to będzie grudzień. Uwaga, zmieniam na grudzień. Dobra.
A jaki dzień?
Dobrze, zgadłam?
No nie wiem, czy dobrze, ale jaki dzień?
Dobra, daję, że grudzień od jakoś święta? Nie, Mikołaja. Dobra, dodaję od 4 do 10 grudnia.
Dobra, świętujemy urodziny przez 6 dni.
Tak. <laughs>
Nie no, niestety to 2 listopad, 9, 8.
Ej, no kurde.
<laughs>
Wymień 3 filmy na moim kanale, w których brałaś udział.
Ale tytuły?
No, możesz albo po prostu zarys.
Dobra.
Nie musisz tytułu dodawać. Pisałam specjalnie 4, bo pewnie z tych 4 będziesz miała tam u siebie.
Dobra.
Uwaga. Co masz? Czy to prawda, że?
Czy to prawda, że wymiana kosmetyczek?
Tak, mam. Wymiana kosmetyczek też napisałam i lumpeksa sieciówka też napisałam.
No. <laughs>
Dobra. Ej, ty już za szybko jakoś te punkty zdobywasz, o co chodzi? <laughs> Ty masz 2 punkty, ja mam 0.
Tak.
Fajnie.
<laughs>
No nic, odbiję sobie zaraz, mam nadzieję.
Jak mam na drugie i trzecie imię, jeżeli mam? Mówiłam o tym.
Nie masz drugiego imienia.
No nie mam, a trzecie?
Marta, czemu mi to robisz? Ja ci nie dałam takich pytań.
O nie, ale mówiłam o tym tyle razy i nawet kiedyś na filmiku było pytanie, jak ty masz na drugie i trzecie imię? I ja wtedy mówiłam, że mam właśnie tak.
Maria?
Nie.
Weronika?
<laughs>
Julia?
Monika, Maria Magdalena? Nie.
<laughs> No kurde, nie będę mieć żadnej.
Mogę ci powiedzieć literkę.
No, dobra.
M.
Martyna?
<laughs> Jest jakiś pszczoł.
Monika?
Nie.
Mariola?
Blisko. Poddajesz się?
No dobra.
Marcelina.
Nigdy nie zgadła.
<laughs>
Gdzie mam bliznę? Wymień jedno miejsce. Mówiłam o tym w filmie kiedyś Karola. Kurde, już widzę, że zgadłaś!
Brzuch.
O nie, czemu ty się zgadłaś?
Bo przypomniało mi się ten filmik Karoli, jak tę historię pisaliśmy i coś tam było z blizną na brzuchu i nagle 4 osoby.
Tak.
Ja też mam bliznę na brzuchu i ty też powiedziałeś, że masz.
No, tak, bo to była historia taka, że ja pamiętam, że jechałam wtedy na jakiś obóz taneczny i pamiętam, że długo się jechało autobusem, wiecie, długo autobusem kiedyś to była godzina drogi i <laughs> pełny prowiant od rodziców, wiecie o co chodzi. I ja tak biegłam szybko do tego autobusu, bo się spóźniłam, idąc na ten autobus, szybko stwierdziłam, że pobiegnę jeszcze po prowiant do sklepu i tam była taka górka, taka cementowa i ja tak szybko pędziłam do tego autobusu, że się tak wywaliłam, tak zjechałam tak siup z tej górki i mam do tej pory tutaj bliznę jeszcze, żeby było lepiej, to rok później zrobiłam jeszcze tutaj.
O nie.
I mam takie tutaj i tutaj taką mam bliznę. No ale dobrze, zgadłaś, Marta, masz już 3 punkty, ja mam 0.
Jaki jest mój ulubiony serial? To jest mega łatwe.
A, dobra, wiem.
Gra o Tron, <laughs> tak.
Tak! Tak, dobra, mam jeden punkt, ale fajnie, ale super. Ale napiszcie w komentarzu, czy wy znaliście odpowiedź na te pytania.
O,
Czajcie, że czy na Martę, czy na moje.
no.
Może już skojarzyliście z filmików, ale akurat chyba każdy wie, że to jest twój ulubiony i nawet lubię jak sieciówka, nawet pamiętasz, znalazłyśmy tą koszulkę z Gry o Tron.
No. <laughs> Tak.
No to pamiętam. Dobra.
No, a nawet jak ktoś nie znał odpowiedzi, to ma teraz okazję nas poznać lepiej, więc...
Dokładnie. Jak wołali na mnie? Nie powiem ci tego, nie powiem, już wiem, że wiesz. Dobra, inne pytanko. Jaka była moja pasja w dzieciństwie? W dzieciństwie i potem też jako młodzież i tak dalej.
Ciężko się pisze. To jest i projektowanie.
Tak!
<laughs>
Ale ty mnie za dobrze znasz, babo, ty jesteś jakimś dobrym słuchaczem, bez kitu.
No. Jaki mam samochód? Model. W sensie... Nie marka?
W domu Audi.
W domu, no. Tak.
Tak!
Nawet nie zdążyłam zapisać. <laughs> Tak.
Tak, wiem! Pamiętam, bo Łukasz nienawidzi Audi i mi kiedyś mówiłaś, że akurat masz Audi.
Tak.
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Pytałam się też o to Karola, więc zapytam też ciebie. Zobaczymy, czy zgadniesz. Na jakim oku mam plamkę?
O nie, to będzie taki strzał teraz.
No nie patrzcie tak.
No dobra, zapisujemy?
No. Tak!
Dobra, tak?
Dobrze! A naprawdę, na pewno?
<laughs> Ale, tak.
No.
<laughs> Ale strzelałam totalnie, bo wiedziałam, że masz tą plamkę, ale nie wiedziałam gdzie.
No.
<laughs>
<laughs> Ale zgadłaś.
No.
Dobrze, ewidentnie prowadzisz, Marta.
To teraz, kontynuując poprzednie pytanie, za którym razem zdałam prawo jazdy?
To było takie coś. <laughs>
O nie, jak podpatruję, nie ma.
Za pierwszy. Bo początkowo miałam nadzieję, że to za trzecim, ale za pierwszym?
Za czwartym.
O nie, o nie! A tak mi się wydawało, że ty tak pisałaś tak i raz i dwa.
O nie. Pociągnęłam tę linię i mówię, o nie, było słychać, że to 4.
No i nie zgadłam znów.
No.
Serio za czwartym? Ale czemu?
No, za czwartym. A gadałyśmy nawet kiedyś.
No gadałyśmy, ale myślałam właśnie, że za trzecim, a potem tak sobie, za pierwszym Marta zdałaś? Może za czwartym to było, za trzecim to może to była ta teoria.
Nie, no co ty. Ja się cieszę, że nie zdałam za pierwszym, bo stwierdzam, że byłam zagrożeniem na drodze.
<laughs>
<laughs> Nie zdałam, bo nie pamiętam już w sumie, ale jakieś takie pierdoły i zaparkowanie. Nie umiem parkować, <laughs> no.
Ale pamiętasz, uczyłam cię raz. No, jechałyśmy gdzieś z Martą na miasto i pamiętam, że Marta wtedy prowadziła samochód i Marta mówi, nie, ja tu nie parkuję, ja tu nie zaparkuję.
Tak, tak. No.
Ja mówię, Marta, dasz radę, chodź, ja cię nauczę. I pokazywałam Marcie, Marta, dobra, obkręcam kierownicę i wyszła z tego auta, zaparkowałam, ale fajnie. No i właśnie jak tak z Martą sobie jeździmy, to tak fajnie. Ile masz punktów już?
5.
Ja mam 2.
<laughs>
<laughs> Jaki jest mój ulubiony kolor?
O Jezu, proszę cię.
Neonowy!
Neonowy, co?
Neonowy!
Co? Nie! Nie ma koloru neonowy.
<laughs> Neonowy! Teraz są takie modne super neonki. Nie no dobra, różowe, no ale wiedziałam, że to zgadniesz, więc dobra, masz punkt.
O nie, ale się przestraszyłam już.
<laughs> Ale teraz jest teraz różowy i neonkowy. To są moje dwa ulubione kolorki. Wiecie, ten neonkowy zielony, on jest super.
Jak nazywa się mój kot?
Czyś ty zwariowała? Ja ci też dam!
No i to jest takie...
Jak się nazywał mój drugi kot i pies z kolei?
Ale to jest mój obecny kot i śmiałam się dużo razy.
Jak się nazywa mój przyszły chomik?
<laughs> Jeszcze nie wiem. <laughs> No proszę, to takie proste.
A podaj jedną pierwszą literkę.
K.
Klaudia, ja miałam takie kiedyś. Mój kot się nazywa Klaudia.
Nie. Nie.
<laughs> Kiciuś.
No w sumie mogę ci to zaliczyć, bo mój kot ma w papierach wpisane Fifi, ale mówimy na nią kot, kiciuś, kicia.
Serio?
Ona tylko na to reaguje, na kocie.
Fifi?
Tak, no.
Fifi i Kiciuś.
No znaczy ma tylko w papierach wpisane Fifi, ale reaguje na kot i kiciuś, więc zaliczam ci.
Serio?
No.
A ja tak dla beki powiedziałam Kiciuś. Czerpały mi się te trudne pytania.
To nie. To trudne.
Wszystkie są już takie łatwe. Jakiego koloru ścian nie toleruję? <laughs>
<laughs> O nie, żłoty napisałam. Ale złoty.
Nie, masz niedobrze.
Nie.
Każdego oprócz białego. Nienawidzę kolorowych ścian.
O nie.
Wiecie, o co chodzi? Ja na przykład w mieszkaniu mam zajawkę tylko na białe ściany. Jak już, to troszeczkę kremowe.
A no tak, ty miałeś całe białe mieszkanie, nie?
Tak, tak. Nienawidzę takich kolorowych ścian. Uważam, że kolorki są piękne, ale jeżeli chodzi o ściany, to ja jednak stawiam.
To są niepiękne.
Tak, to są takie średnie. Można sobie zaszaleć oczywiście. Na przykład teraz zaszalałabym może z różową ścianą, ale ogólnie tak tylko białe ściany toleruję.
<laughs> Ile razy się przeprowadzałam?
Zakładam, że 2 razy w Czarnkowie, bo kiedyś mieszkałaś jeszcze gdzieś indziej niż w Czarnkowie. To mi kiedyś opowiadałaś. I potem do Krakowa, czyli 3. I teraz 4?
Nie.
Po 5?
Nie.
3.
Tak.
3!
<laughs> 3.
<laughs> I specjalnie powiedziałam 3, bo to z tego z beka 3, a nie 3.
Ale mogę ci zaliczyć, bo właśnie chodziło mi o to, czy zapamiętałaś to, że się przeprowadzałam w Czarnkowie i zapamiętałaś, więc spoko, tylko że się przeprowadzałam raz, a nie dwa.
No.
Ale to tam mały błąd.
No tak. Czyli co, czekaj, czyli się przeprowadziłaś z Czarnkowa do Krakowa?
Mhm.
I z Krakowa do domu ekipy?
Nie, przeprowadziłam się z Czarnkowa do Czarnkowa, po prostu do domu, tak, no.
No, to właśnie o to mi chodzi, że 4.
No i potem z tego domu... A to 4 razy mam!
4, no to racja!
O nie, no to 4!
No, właśnie tak mi się coś kojarzyło, bo pamiętam, że mówiłaś mi, że ten...
O nie, to jak ja to policzyłam, no.
Ej, mogę też dać ci takie pytanko? Mogę?
No?
Dobra, tylko poczekaj, muszę policzyć. <laughs>
<laughs> Nie patrz na palce, bo ty tak ten...
Aha, no tak. <laughs> Zapominam o tym. No dobra, mam.
<laughs>
<laughs>
Nie wiem, 4?
Tak!
Tak?
Ej, serio, też się przeprowadzam 4 razy. I wiesz dlaczego? Przeprowadzałam się z Wiednia do Polski, do Mielca na takim mieszkaniu, mieszkałam wtedy w bloku. Potem z tego bloku przeprowadziłam się do domu.
O nie, to ja źle policzyłam.
Potem... To jak?
W sensie wpisałam 4, ale ja to liczyłam jako z Wiednia do Mielca, z Mielca do Krakowa i potem Do domu ekipy?
No, a jeszcze w międzyczasie przeprowadziłam się z bloku do domu. No, więc 4.
Aha, aha.
No, 4 razy. Ale ja wcześniej tego w ogóle nie liczyłam.
Ale ja wpisałam 4, ale pomyślałam 3, więc nie wiem.
Nie no, masz punkt. Ile masz już punktów, Marta? Ty wygrywasz zdecydowanie.
3, 4, 5, 6, 7.
Ja, serio?
Ale masz ile? Masz 4. To więcej niż połowa moich.
No. Dobra, to dawaj teraz jeszcze ostatnie pytanko.
Jaka była moja pierwsza praca? Też gadałyśmy o tym. <laughs> Supermarket! Nie! Nie! W supermarkecie pracowałam przez 2 dni. <laughs> I nie była to moja pierwsza praca. I była to moja ostatnia praca tego typu.
Dobra.
Nie.
Kelnerka u cioci?
Tak, bo opowiadałam ci, że pomagałam cioci w restauracji, jak były te komunie i w ogóle, i że byłam taka wykończona, bo...
Tak, no tak, no tak. Ale nie wiedziałam, że to była twoja pierwsza praca.
No to była moja pierwsza.
Dobra, cicho.
<laughs> Ale powiedziałeś supermarket, było coś takiego.
<laughs> A i teraz... No bo pamiętałam, że w tym markecie, że tylko 2 dni tam pracowałaś.
No.
No i myślałam, że to tam, dlatego, że tak 2 dni. No dobra, dobra.
<laughs>
Jaka jest moja wymarzona marka samochodu, którą chciałabym mieć?
O nie, ja się nie znam na markach samochodów.
Kurde, czemu ty wszystko wiesz?
Serio?
<laughs>
O nie, a ja tak strzelałam, mówię, kurde, może jakiś Jeep?
No, ale Jeep mi też się podoba.
<laughs> I chciałam napisać Jeepa.
Ale zawsze marzyłam, żeby mieć Mercedesa. Zawsze to było moje marzenie i już zbieram od dłuższego, dłuższego, dłuższego czasu ten samochód, więc może się kiedyś spełni, mam nadzieję. To były wszystkie pytanka. Więc podsumujcie w komentarzach, jak dobrze znamy się z Martą. No wiecie, czasami nie wszyscy zapamiętują takie różne szczegóły, ale ogólnie najważniejsze jest, że mamy dobry kontakt, się dogadujemy. <laughs> Wyszło z tego filmu, że muszę lepiej Martę słuchać i bardziej przykładać głowę do szczegółów. A jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i nie zapominajcie o subskrypcji mojego kanału. Wbijajcie również na nasze Instagramki, które się tu wyświetlają na przykład. To jest Marty, to jest mój Instagram, także wbijajcie. No i co, widzimy się już w kolejnych filmach. Cześć!